Czy czarny kolor można wykorzystać w smart casualu? W nawiązaniu do ostatniej rolki postanowiliśmy przygotować trzy zestawy mierzące się z tym tematem. Postawiłem na połączenie kolorystyczne, które nie jest aż tak oczywiste, ale moim zdaniem świetnie wprowadza kolor czarny do mody bardziej casualowej. Do czarnej marynarki uszytej z matowej tkaniny w sportowym kroju, z nakładanymi kieszeniami i otwartymi klapami, dobrałem beżowe spodnie o kroju gurkha. Biała koszula jest łącznikiem między jednym a drugim elementem, dzięki czemu cała stylizacja nie jest krzykliwa, a nawet dość elegancka. Do całości dobrałem poszetkę z naszej kolekcji z dziełami sztuki, Szał Uniesień, a także czarne tassel loafers wykonane z groszkowanej skóry.
W przypadku mojej stylizacji inspirowałem się bardzo popularnym ostatnio motywem westernowym. Pierwsze skrzypce gra tutaj denimowa koszula przepełniona kowbojskimi detalami, takimi jak przednie i tylnie karczki czy kieszenie na klatce piersiowej. Aby jeszcze podbić cały efekt, zdecydowałem się na czarny skórzany pasek ze zwężonymi końcówkami i zdobioną klamrą. Resztę stylizacji starałem się już trzymać w motywach przewodnich dzisiejszego filmu i mamy tutaj czarny podkoszulek, czarne buty oraz skarpetki, a także czarne wełniane spodnie z tkaniny seersucker, uszyte z szerokimi nogawkami i pasem w kroju hollywoodzkim.
Przygotowując dzisiejszy zestaw, postanowiłem zrezygnować z marynarki. W tym przypadku bazę stanowi czarna koszula z tkaniny jersey od Loro Piany, która zawiera mnóstwo sartorialnych smaczków. Kołnierz włoski ma wyższą stójkę, rękaw został wszyty zmarszczeniem, a guziki wykonano z masy perłowej i wszyto na kurzą stopkę. Spodnie to bordowy tropik, który pokazywałem w poprzednim filmie ze stylizacjami boho. Postanowiłem wykorzystać poszetkę z naszej kolekcji z dziełami sztuki, Czterech Jeźdźców Apokalipsy i zawiązać ją pod szyją jak apaszkę. Poszetka jest czarno-biała, posiada ona białe elementy, więc będzie to klamra kompozycyjna z jasnymi skarpetami. Który zestaw podoba Ci się najbardziej? Jeżeli szukasz modowych inspiracji, to zaobserwuj nasz profil. Dziękujemy.